Witam wszystkich serdecznie na Adwencie z Ojcem Pio. Rozważania. Czyli pierwszy tydzień Adwentu, światło. Dzień siódmy. Dzisiaj mamy sobotę. Czyta Sylwia Niezapominajka. Myśl Ojca Pio. Ponownie Cię napominam, byś zawsze z Bożą pomocą wygnała z Twej duszy wszelkie przygnębiające myśli i służyła Panu z weselem ducha. To prawda, że Bożej łasce częstokroć towarzyszy światło, które ukazując nam nasze nieprawości, może wywołać w nas przygnębienie. Ale to światło zawsze ukazuje nam także Boże miłosierdzie. Pochodzi ono bowiem od Ojca, który kocha i zbawia. Epistolario 3, strona 76. Światło i radość, i to wszystko, kochani, pochodzi od Boga. Życzę Wam dużo radości i nadziei, byście jej nigdy nie tracili, ale zawsze mieli wielką ufność w dobroć Pana. Każdy piękny dzień przeżywajmy go z Bogiem i przychodźmy do Niego. Czy jest nam wesoło, czy smutno, zawsze. Bo On nas pocieszy, pomoże, zaopiekuje się nami. Na pewno. Gdy jest źle, nie upadajmy na duchu, ale zanurzajmy się szybciutko w miłosierdziu Pana. Prośmy aniołów o pomoc, świętych. Życzę radosnej soboty, błogosławieństwa i wszystkiego dobrego. Dziękuję. Z Panem Bogiem.